Witam serdecznie w kolejnej audycji Tajemnice Myśli w Radiu Cenzura i na YouTubie. Także witam wszystkich, którzy będą dzisiaj oglądali. Chciałem dzisiaj porozmawiać o komunikacji ze światem. Jak sami wiecie, jest ogromny, ogromny problem w ogóle w dzisiejszych czasach z komunikacją jako taką. Kiedyś, dawno, dawno temu, myśmy się komunikowali przede wszystkim bezpośrednio, spotykając się. Przez jakiś czas, ostatnich tam kilkadziesiąt lat, kiedy wymyślono telefony, no to była jeszcze komunikacja, powiedzmy, dźwiękowa sama. W dzisiejszych czasach, oprócz spotkań bezpośrednich, oprócz komunikacji telefonicznej, mamy też wideo komunikację, czyli możemy rozmawiać ze sobą, widząc siebie bezpośrednio, ale nie odbierając, nie odczuwając bezpośrednio energii podczas spotkań takich bezpośrednich. I tu jest, słuchajcie, ogromna, ogromna różnica, bo sami wiecie, że jak się rozmawia z kimś przez telefon, no to możemy odebrać przede wszystkim dźwięk, dźwięk, tembr głosu, czy coś w tym rodzaju. Natomiast już poprzez komunikację taką wideo już widzimy więcej, bo już widzimy oprócz używania dźwięku głosu, widzimy również wzrok, który nasz drugi element, który jak gdyby powoduje u nas jakieś wrażenie. Ale nie czujemy dotyku, nie czujemy węchu, tak? Nie czujemy tych innych elementów, które też ma, mają duże znaczenie. Chociażby zapachu. No i teraz słuchajcie, jak się komunikować skutecznie. Z Mirkiem bardzo często mówimy o tak zwanych wyobrażeniach. Tak? Bardzo często podkreślamy, że nie wszystkie osoby się ze mną zgadzają, że kobieta zakochuje się nie w konkretnym mężczyźnie, tylko w swoim wyobrażeniu, że on jest akurat tym.
I teraz słuchajcie, co to ma wspólnego z komunikacją? I tu bym chciał poruszyć bardzo jeden istotny element związany z tak zwaną komunikacją wewnętrzną. Jak skomunikować się samemu ze sobą? Zadaję pytanie wszystkim, którzy mnie dzisiaj słuchają. Czy rozmawialiście i czy rozmawiacie sami ze sobą? Bo bardzo często w momencie, kiedy nie rozumiemy sami siebie, to trudno nam będzie, bardzo trudno skomunikować się skutecznie ze światem zewnętrznym. Bo bardzo często to, że kłócimy się ze sobą o to, jacy jesteśmy, a jacy chcielibyśmy być, następuje bardzo poważny dysonans wewnętrzny. Bo pełnimy w życiu mnóstwo ról różnych, przeróżnych. I teraz pytanie, w tych rolach jesteśmy sobą, czy nie? I na ile jesteśmy sobą, a na ile nie? Grając jakieś role, ja myślę, że to osoby, które uczestniczą w tak zwanych ustawieniach systemowych, zwanych tak zwanymi ustawieniami Berta Hellingera, będąc w danych rolach, wiecie doskonale, że jak inaczej się czujemy. Zupełnie inaczej niż w roli, w której się wchodziło. I tutaj jest dokładny przykład aktorów, którzy grając, dobrych aktorów zaznaczam, grając role któreś tam kolejne, muszą w tych rolach być zupełnie inni niż zazwyczaj są prywatnie. No i teraz wychodząc z tej roli, trzeba zostawić tą rolę i te emocje po to, żeby wrócić do swojej roli. Co to ma wspólnego z komunikacją? Ano bardzo, bardzo, bardzo dużo. Bo inaczej będę komunikował się grając rolę mordercy na przykład, lub kogoś takiego, kto ma jakieś tam wewnętrzne problemy, a inaczej będę się komunikował grając rolę e, sympatycznego, miłego pana, który akceptuje absolutnie siebie. Zobaczcie, jak ważną rzeczą w tym wszystkim jest e, komunikacja samemu, samego ze sobą. E, Kiedyś widziałem taki fajny rysunek, jak Jezus rozmawia na ławce, siedzi i rozmawia z kimś i pyta się, ten, ten ktoś pyta się Jezusa, a kiedy poczułeś, że jesteś Bogiem? A Jezus mu odpowiedział, od momentu, kiedy zacząłem rozmawiać sam ze sobą. Jak ważną rzeczą jest właśnie rozmawianie samemu ze sobą i zrozumienie, kim jesteśmy. Tak naprawdę. Bo to daje nam później możliwość rozmawiania z, ze światem zewnętrznym. Akceptowania, że jest inny, że yy, mało tego jest inny. Akceptuję jego tą inność. Mogę jej nie rozumieć, bo ja jestem inny, ale akceptuję, że tak jest. To jest po prostu fakt. Problem zaczyna być wtedy, kiedy mamy właśnie to wewnętrzne zaburzenie i nie wiemy, kim jesteśmy, nie rozmawiamy ze sobą, tylko emocjonalnie gramy w jakieś gry, które nam świat zewnętrzny narzuca. I w tych grach najczęściej przegrywamy. Dlaczego? Dlatego, że osoba, która narzuca taką grę, jest mistrzem w tej grze. A my dopiero zaczynamy grać. I często czujemy się gorsi w tej grze. A jak gdyby nie mamy sposobu na to, żeby stworzyć własną grę. No i, i załóżmy, wyobraźcie sobie, że chcecie stworzyć jakąś własną grę, którą chcielibyśmy, żeby ludzie inni grali. W tą grę. Jaką grę byście wymyślili? Dla tych ludzi. Ja na przykład zrozumiałem jedną rzecz. Jeśli bym miał coś takiego sobie stworzyć, to stworzyłbym taką grę, która byłaby fajna dla mnie, bo żebym ja był zadowolony, ale też żeby ci ludzie, którzy ze mną grają w tą grę, też byli zadowoleni. Żeby to była fajna gra dla wszystkich, nie tylko dla mnie. Bo tu nie chodzi o to, żebym ja zwyciężał, tylko i wyłącznie. Jakbym stworzył grę, to bym stworzył grę, w którym każdy uczestnik może wygrać. Wyobrażacie sobie taką fajną grę?
No, to teraz jak to jest z tą komunikacją? Wracając do tych gier różnych, to ta komunikacja jest związana z tym, że bardzo często w tym świecie współczesnym mówi się, żeby być zwycięzcą, żeby wygrywać. Tylko że ta zasada powoduje jedną rzecz, że jeśli ty wygrasz, to ktoś musi przegrać. I wtedy jak się będzie czuł przegrany? Też ważne jest, jak zachowa się sam zwycięzca po wygranym i jak potraktuje przegranego. Zwróćcie uwagę, ja osobiście bardzo, bardzo często i, i przez wiele, wiele lat byłem kibicem sportowym. Sam uprawiałem sport. Później zostałem nawet psychologiem sportowym, dla, pracuję ze sportowcami. I zauważyłem jedną ciekawą rzecz, jeśli chodzi o swoje zachowanie, o to, że te emocje, zwróćcie uwagę, że w czasie różnych dyscyplin sportowych są niesamowite emocje. Te emocje powodują kibice, którzy oglądają, ale też te emocje są, dam przykład, piłka nożna. Polacy wygrywają, to wszyscy są szczęśliwi, na drugi dzień w pracy wszyscy mają radość i tak dalej. Polacy przegrywają, w pracy jest, przychodzimy do pracy i znowu przerżnęli, czy coś w tym rodzaju. Zobaczcie, jak emocje przerzucają się w tym momencie na nasze wewnętrzne zachowanie. I to samo dzieje się w naszym życiu osobistym, w relacjach z partnerem, z partnerką. Jak w domu jest fajnie, fajny w, w nocy był seks, no to przychodzimy do pracy i jesteśmy tacy, a fajnie było. Ale jak była awantura, to przynosimy tą emocję, czy do pracy, czy gdzieś tam i zaczynamy to emanować. Czyli nie zrobiliśmy w międzyczasie rozmowy wewnętrznej samego ze sobą, czy te emocje z takiej sytuacji przenieść dalej, czy jednak zostawić je i niech sobie będą, a żyć emocjami z innych ról, które pełnimy w życiu.
Także myślę, że przede wszystkim, żeby mieć naprawdę dobry, dobrą relację ze światem zewnętrznym, czyli tą komunikację taką fajną, to najpierw musimy poukładać tą relację samemu ze sobą. I jak to zrobić? Przede wszystkim nauczyć się samemu tworzyć sposób relaksacyjny. Czyli co, co najpierw robimy? Najpierw musimy nauczyć się um, takiego bardzo fajnego oddechu przeponowego. Ten oddech przeponowy powoduje wyciszenie i z, jak gdyby wejście w tak zwaną wibrację e, stanu alfa, żeby się wyciszyć. W czasie takiej, o, takiego wyciszenia możemy wtedy stworzyć sobie tak zwaną wyobrażenie, wizualizując jakąś sytuację różną, ale taką, w której jest nam dobrze. Po prostu jest tam, są te cztery filary, które powodują, że będziemy się dobrze czuć. Chodzi o to, żeby poczuć komfortową sytuację w sobie, bezpośrednio w sobie. I wtedy dopiero możemy, wyciszając po pierwsze myśli, bo tutaj wszystko niestety ciągle zależy od naszych myśli, które no, powodują te emocje. Ale to wszystko będzie zależało od nas, jak my sami ze sobą będziemy umieli rozmawiać. Kiedy wyciszymy się z tych wszystkich elementów zewnętrznych. Ja już to chyba kiedyś mówiłem, ale powtórzę, bo to jest bardzo ważne. Kiedyś, kiedy pracowałem, pracowałem tam z uczniami podstawówki i byłem na takim spotkaniu z jedną klasą, tutaj w jednej ze szkół. Dyrektor mnie sobie jak zwykle wymyślił, że to najgorszą klasę tam, którą nie, nie można sobie poradzić. Ja mówię, dobra, jedziemy. Przyszła pani wychowawczyni.
No, klasa oczywiście krzyczała, w ogóle nie, nie słuchała pani wychowawczyni w ogóle, tak jakby jej nie było w, w klasie. I ja wtedy sobie pomyślałem jedną rzecz, rozmawiając później zresztą z panią wychowawczynią. Pokazałem jej technikę właśnie polegającą na wyciszeniu klasy. Są dwie techniki. Pierwsza to jest cisza. Można to załatwić ciszą. Też pokazałem to, jak to się robi. Ale druga technika jest ciekawsza, bo można to robić e, bezpośrednio. Bo po prostu zobaczcie. Przychodzą uczniowie z przerwy. Na przerwie są różne emocje. Pozytywne, negatywne, różne. I one, te dzieciaki wchodzą do klasy z tymi emocjami. Nie przestawiają się na tak o, na pstryk, że jest lekcja i że na, tam są emocje cały czas. Dlatego należy co zrobić? A należy im zmienić sposób myślenia. Jedynym, jednym, jednym ze sposobów jest właśnie, żeby one przez kilka, dwie, trzy minuty pooddychały przeponowo. Bo mózg przestawi się w tym momencie z tych emocji, które były na przerwie, na emocje związane z oddychaniem. A zawsze w takiej sytuacji jest to wyciszenie. I gdyby przed każdą, znaczy przed każdą lekcją albo na początku każdej lekcji użyć tej techniki, to dzieci się po pierwsze wyciszą to raz, po drugie skupią się na temacie, który ma być, a nie na emocjach, które były na przerwie albo wcześniej. I wtedy skuteczność samej nauki mogłaby być zdecydowanie większa. Zobaczcie, jakie są różne możliwości techniczne, żeby wyciszyć i siebie, i świat zewnętrzny. Tak? Ale najpierw trzeba być świadomym tego, że coś takiego istnieje, że można to zrobić. Czyli najpierw nauczyć się siebie, jak wyciszać siebie, a potem można w pewnym sensie pokazać tą technikę innym osobom. A najlepiej właśnie mówię dzieciom, bo dzieci mają to do siebie, że bardzo szybko się uczą, jeśli ta nauka jest przekazywana w taki sposób, Że jest po pierwsze skuteczna i przed, przede wszystkim zaciekawienie, że to jest coś nowego, coś innego. Bardzo lubimy, bardzo lubimy jak gdyby coś now-, nowego, co się dzieje w naszym życiu. Znaczy, oczywiście może być różnie, bo są tacy, którzy się boją nowości. Nie chcą tej nowości. Chcą być w swoim świecie tym. Ten lęk, który jest, to już jest znany, nie potrzeba nam nic nowego. No więc słuchajcie, wracając do rozmowy samego ze sobą. Jak ważną rzeczą jest usiąść sobie codziennie. Można wieczorem, można z rana, można w trakcie dnia usiąść sobie i porozmawiać samemu ze sobą. Jaki jestem? Jaki, jak mnie ludzie widzą? Jak chciałbym, żeby ludzie mnie widzieli? Te trzy perspektywy mają duże znaczenie w pojmowaniu tego, jak ja będę rozmawiał sam ze sobą. Bo każdy z nas chciałby być odbierany przez świat zewnętrzny w sposób pozytywny. To jest normalne. Dlatego między innymi często naśladujemy jakiś, nazwijmy to, idoli, czy kogoś, kto jest dla nas autorytetem, który osiąga właśnie takie wyniki. Tak, jest lubiany, jest taki czy w inny sposób. Za coś tam jest lubiany oczywiście. I go wtedy naśladujemy, bo myślimy, że jak będziemy naśladować tego człowieka, to też nas ludzie polubią. No, no niekoniecznie. Bo on może mieć coś w sobie, takiego energii, energetycznego, co może spowodować, że, yy, że to będzie inaczej odbierane. Zapach, dźwięk. Ostatnio, jak robiłem taką właśnie relaksację klientce mojej, w pewnym momencie ona miała poczuć miłość, taką, taką miłość. Miała zwizualizować sobie miłość. W momencie, kiedy zacząłem mówić, I ona jak gdyby wyszła z tej relaksacji tak nagle, mówi, słuchaj, to jest niesamowite, bo twój głos spowodował, że ja sobie przypomniałam o jakimś koledze gdzieś tam z przeszłości, którym miałam niesamowite uczucia do niego. I teraz zobaczcie, tu nastąpiła tylko element dźwięku. A jak do tego dojdzie kolejny element, wszystkie pięć zmysłów, no to sobie, i teraz uwaga, bo to może zadziałać pozytywnie, tak jak w tym przypadku, ale może zadziałać negatywnie. Bo sobie uświadomimy, że nagle, nie wiem, partner, partnerka zachowuje się, mówi, pachnie, widzę ją inaczej. Zaczyna zachowywać się jak ktoś, kogo nie lubiłam, nienawidziłam, czy nienawidziłem. I co? No i będziemy mieć problem, bo staniemy się kimś innym. Dla tej osoby oczywiście. To nie jest nasza wina, tylko to jest jak gdyby problem tej osoby, która ma tą wizję w sobie. I już jest problem z komunikacją, bo nie będzie komunikacji w tym momencie. Zazwyczaj komunikacja wiąże się z czymś pozytywnym, czym ja się dobrze czuję, jak się dobrze czuję, to się mówi, e, rozmawiamy na tych samych falach. Ale jak się źle czuję, to znaczy, o, nie lubię tej energii, ta energia jest dla mnie passé, jak to mówią. No i teraz trzeba znowu sobie porozmawiać samemu ze sobą. Po co? Po to, żeby świat, zrozumieć bardziej świat zewnętrzny. Bo ten świat jest jak lustro. Coś nam przypomina. Zazwyczaj to nasze jakieś tam dylematy, nasze jakieś yy, spojrzenie na to, co się wokół dzieje. I teraz zobaczcie. Znowu wracam. Żeby to zrobić, to trzeba porozmawiać samemu ze sobą i odkryć, co we mnie jest takiego, co powoduje, że ta komunikacja ze światem zewnętrznym jest nie taka, jaka powinna być.
Mówi się bardzo często, pokochaj siebie. Co to znaczy pokochaj siebie? Może najpierw, zanim się pokochasz, spróbuj siebie zrozumieć. Spróbuj ze sobą porozmawiać. Porozmawiać, jaki jesteś, jaka jesteś naprawdę, w środku. Bo przyjmując filozofię, że w każdym z nas jest to źródło boskie, ten element boski w każdym z nas, a on, nazywając go w taki sposób, jak często się mówi, że to on jest naszym ojcem, to jak ojciec chce, żebyśmy byli najlepsi. Jak każdy rodzic chce, żeby jego dziecko było najlepsze, a nie, a nie psuło sobie życie. A my bardzo często przez to, że nie rozumiemy, że każdy z nas ma w sercu właśnie tą iskrę Bożą i jesteśmy do siebie w tym momencie, w tym sensie bardzo, bardzo podobni, no to jeśli nie akceptujemy siebie i swoich wad, czy wad, no właśnie, czy my mamy wady? Bo jak to Mirek Mikołajczyk mówi, że nigdy nie byliśmy popsuci, zawsze byliśmy idealni. Ale to my nadajemy sobie sami pewne określenia, to jest z tej pierwszej perspektywy o, myślenia o sobie. Jak ważną rzeczą jest zaakceptować, że jesteśmy naprawdę idealni. I nie potrzeba tu nic naprawiać. Wystarczy tylko się ze sobą w taki czy w inny sposób skonfrontować i stwierdzić, że jesteśmy naprawdę idealni. Słuchajcie, na dzisiaj tyle na ten temat. Jakby coś, to proszę Was o komentarze. E, co sądzicie o tym temacie i no i cóż, i do usłyszenia za tydzień. Bądźcie gotowi na nowe tajemnice myśli. Do zobaczenia i do usłyszenia.